Hej, Jacek i Darek. Do dzisiejszych ćwiczeń będzie potrzebna nam guma mini band, taka mała, zamknięta, więc jeżeli takową masz, to sobie przygotuj. Oczywiście da się wykonywać dzisiejsze ćwiczenia bez tej gumy, więc się nie martw, jeżeli jej nie masz. Po prostu będą one mniej zaawansowane, lżejsze, ale może i od takich też warto zacząć, jeżeli rozpoczynasz swoją przygodę z leczeniem bólu z boku biodra, no bo właśnie te ćwiczenia będą w tym kierunku, ale to prawdopodobnie przeczytałaś, przeczytałaś w opisie, tytule tego filmu. Nie przedłużając, kładziemy się na bok i teraz tylko powiem, moje biodro bolesne to będzie biodro lewe, więc ja kładę się na prawy bok, jeżeli u Ciebie jest w drugą stronę, no to oczywiście musisz to zmienić. Pamiętaj tylko jeszcze nadmienię przed ćwiczeniami, że Twoje dolegliwości bólowe w trakcie ćwiczeń, czyli po prostu ból, który masz, nie powinien przekraczać dyskomfortu jeden, dwa na dziesięć. Czyli jeżeli wykonujesz te ćwiczenie i Twój ból jest nieznośny, pięć, siedem na dziesięć, to jest, są to ćwiczenia zbyt ciężkie i warto by było też rozpocząć od czegoś lżejszego. Na naszym kanale było sporo w tym kierunku, jest cała playlista ból z boku biodra. Gdzieś w karcie u góry dam odnośnik do tej playlisty, jeżeli borykasz się z tym problemem, a zakładam, że tak, jeżeli oglądasz ten filmik, no to bardzo polecam, aby nabrać wiedzy takiej teoretyczno-praktycznej, bo tam też jest troszkę teorii, bo nie zawsze jej przyczyną jest tylko tendinopatia, może być inne, mogą być inne przyczyny, więc warto by było po prostu całą playlistę sobie przejrzeć, obejrzeć i wprowadzić w życie, więc zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Ćwiczenie numer jeden jest bardzo proste. Robimy coś takiego, że robimy hop i kółeczko. Na początku ja robię to kółeczko do przodu. Robię pięć kółeczek, hop i pięć kółeczek do tyłu. Tak jest. Wszystko, co ja przynajmniej czuję i ty też powinnaś, powinieneś czuć, jest właśnie z boku pośladka. I to może być pieczenie, takie palenie, to może być takie zmęczenie mięśniowe, dyskomfort, jeden, dwa na dziesięć, jakieś takie zmęczeniowe i to jest wręcz poszukiwane. Niczym się nie przejmuj. I jeszcze tylko zanim, żebym nie zapomniał, pamiętaj, aby te ćwiczenia nie wykonywać codziennie. Nasze ścięgna potrzebują przynajmniej trzydzieści sześć godzin na regenerację, więc jeżeli chcesz wprowadzić sobie to w życie, rób maksymalnie co drugi dzień, ponieważ potrzebujemy troszkę przerwy, odpoczynku, regeneracji. Te ścięgna muszą się wzmocnić, więc podczas ćwiczeń będziesz czuła, czuł pewne zmęczenie. Nazajutrz też może tak być, że przecież o Jezu, popracowałam coś, tu nie będzie jakiegoś większego bólu, bo jeżeli będzie większy ból, to znaczy, że się przećwiczyliśmy i trzeba zmniejszyć intensywność, ale potrzebujemy czasu na regenerację, żeby znowu zacząć i starać się stopniowo wzmacniać nasze ścięgna, czyli to ćwiczenie numer jeden, raz jeszcze powtórzymy, robimy sobie kółeczka, tak, do przodu, kółeczka do tyłu, W ilości dwa do pięciu, w zależności od Twoich możliwości, od Twojej siły. Czy można dodać tu gumę? Można, ale w tym ćwiczeniu akurat bym się wstrzymał z racji tego, że jest to pierwsze wstępne, więc tutaj bym tego nie robił. Robimy dwie serie od pięciu do dziesięciu powtórzeń w zależności od twoich, od Twojej kondycji. Ćwiczenie numer dwa i do tego ćwiczenia już dałbym gumę. Pokażę to ćwiczenie w dwóch wersjach. Jedna wersja taka klasyczna, którą już pokazywałem przy okazji chyba innego filmiku z tej całej naszej playlisty, ale jest ono najważniejszym, najlepszym z punktu widzenia też badań ćwiczeniem, yy, na właśnie wzmocnienie tych mięśni i wzmocnienie tych ścięgien tym samym i na ten ból. Nazywa się muszlą. Aby wykonać muszlę, połóż się na boku, twoje nogi będą zgięte w stawach kolanowych i w stawach biodrowych. Guma, jak już zauważyłaś, zauważyłeś, jest na wysokości kolan, aby dodać jakiś opór i robimy takie ćwiczenie. Czyli stopy zostają, a robimy rotację w stawie biodrowym. No to już zacniej można poczuć napięcie tych mięśni i ich pracę. Znowu odniosę się do tego, do tej skali bólu, że to nie ma przekraczać twoich, twojego komfortu w skali od jednego do dziesięciu, tej dwójeczki. Tu znowu tylko prosiłbym, abyś uważała, uważał na to, żeby nie ro-, nie rolować się całym ciałem, bo same biodro ma pracować. Druga wersja, którą chciałbym pokazać, jesteśmy w takiej pozycji czworaczej, tak? Czyli jesteśmy oparci na dłoniach i mamy kąt dziewięćdziesięciu stopni w stawach kolanowych, stawach biodrowych. Pokażę na razie bokiem i tutaj to jest taki, jak jakby pies podlewał hydrant, czyli hydrant właśnie się nazywa, czyli idziemy tak do boku nogą. W taki sposób. Mam nadzieję, że to widzisz. Tak. Hop. Pokażę jeszcze może przodem do ciebie, nie wiem, czy to będzie widać. Mam nadzieję, że to... O, w taki sposób. Tak, teraz zobacz, że nie chcę się przekładać tak jakoś całym ciałem, tak jak tam przy muszli, tylko jestem w miarę stabilnie, hop, i idę tylko samym biodrem. O, super. I to ćwiczenie, tak samo jak muszle, bo to jest ta sama grupa ćwiczeń, chcemy wykonywać trzy serie między sześć a piętnaście powtórzeń, w zależności jak mocną tą gumę sobie dobierzesz. Ćwiczenie numer trzy, najłatwiejsze z, ze wszystkich, takie wyciszające, bym powiedział, ten zestaw. Kładziemy się na plecy. I jest to ćwiczenie, które jeżeli przesiedziałeś pół dnia, przesiedziałaś pół dnia i rozpoczynasz ten plan, to może od tego ćwiczenia zacznij.
żeby się troszkę rozruszać. A jeżeli jesteś już po jakimś spacerze i, i rozgrzany, rozgrzana, no to tak jak mówię, to będzie takie wyciszające ćwiczenie. Kładziemy się na plecy i ćwiczenie polega na tym, że ja będę po prostu szorował sobie nogą do boku i wracał. Szorował nogą do boku i wracał. Szorował do boku i wracał. Można tą nogę sobie unieść tam na centymetr i robić to w powietrzu, żeby bardziej zaangażować mięśnie i one też będą sobie tutaj pracować, ale to wszystko w zależności od Twoich możliwości, Twojej kondycji. Jest to bardzo proste ćwiczenie, ale uwierz mi, odczujesz je znowu w tych samych partiach, czyli właśnie z boku Twojego stawu biodrowego. Możesz odczuć, jak uniesiesz sobie tą nogę, to możesz odczuć z przodu uda, ponieważ te mięśnie też muszą zapracować, żeby ten ruch wykonać. I takich ruchów znowu wykonaj sobie trzy serie między sześć a piętnaście powtórzeń. Bardzo istotna jeszcze rzecz, pamiętaj o tym, aby cały zestaw robić bez pośpiechu. Bez pośpiechu i bez szarpania. Przede wszystkim przy tym drugim ćwiczeniu, czyli znaczy w tych dwóch wariantach, czy muszli i tym hydrancie, z tego względu, że guma troszkę predysponuje do tego, żeby tak mm, tartnąć nią i nie do końca jest to dobry pomysł. Nasze ścięgna też nie lubią takiego szarpania, nie są to rozciągliwe struktury, więc wszystko powoli, delikatnie, rozsądnie. Ja wiem, że to wszystko tak utopijnie brzmi, łatwo się mówi, ciężko robi, ale po prostu chciałbym, aby w taki, takim jednym zdaniu, jakbym miał Ci powiem, podsumować całą metodykę, to po prostu, żeby to robić cierpliwie. Ścięgna niestety nie leczą się tak szybko jak mięśnie i potrzeba tego, aby być zdyscyplinowanym i robić to stanowczo i systematycznie, ale też być cierpliwym, jeżeli chodzi o efekt tych ćwiczeń. Mam nadzieję, że tymi dzisiejszymi trzema ćwiczeniami dałem Ci jakąś alternatywę, jakiś pomysł, od czego zacząć i pewną wariację, warianty innych ćwiczeń, które można rozpocząć. Raz jeszcze namawiam do tego, aby przeskoczyć sobie do naszej playlisty, do ćwiczeń i edukacji w kierunku całego tematu bólu z boku biodra. My z Dariuszem żegnamy się, kłaniamy, życząc dużo ćwiczeń, mało bólu. Pozdrawiamy.